Jeżeli należysz do osób, które zastanawiają się, jak podjąć nowe wyzwania i wzbogacić swoje życie o ekscytujące doświadczenia, to dzisiejsze nagranie jest właśnie dla Ciebie. Morsowanie, czyli zanurzanie się w zimnej wodzie, to nie tylko test wytrzymałości, ale przede wszystkim droga do lepszego zdrowia i większej życiowej witalności. Słuchając tego materiału odkryjesz, jak krok po kroku przygotować się do tej niezwykłej aktywności, zrozumieć jej korzyści zdrowotne i psychiczne, a także dowiesz się, jak bezpiecznie i efektywnie zintegrować morsowanie ze swoim codziennym życiem. Poznasz historię osób, które dzięki morsowaniu odmieniły swoje życie, zdobyły siłę i odporność, a także nauczyły się, jak czerpać radość z każdego dnia. Niech to nagranie będzie Twoim przewodnikiem w odkrywaniu głębi własnego potencjału i radości, które niesie za sobą kontakt z naturą. Zapraszam do wysłuchania całego materiału. Zacznij swoją przygodę z morsowaniem już dzisiaj. Podstawy teoretyczne morsowania opierają się na zrozumieniu wpływu niskiej temperatury na ludzki organizm oraz adaptacji do zimna. Kiedy zanurzamy się w zimnej wodzie, nasze ciało przechodzi przez kilka reakcji fizjologicznych. Początkowo następuje odruchowy skurcz naczyń krwionośnych, co jest mechanizmem obronnym zmniejszającym utratę ciepła. Nasze serce zaczyna bić szybciej, a oddech staje się płytszy i przyspieszony. To tak zwany odruch zanurzeniowy. Systematyczne morsowanie może prowadzić do tak zwanego hartowania organizmu, zwiększenia jego odporności na zimno poprzez adaptację. Regularne ekspozycje na zimno mogą także wpłynąć na poprawę cyrkulacji krwi, zwiększenie poziomu brązowego tłuszczu, który jest odpowiedzialny za produkcję ciepła oraz mogą wzmacniać układ odpornościowy. Dodatkowo morsowanie bywa związane z wydzielaniem się endorfin, co może przyczyniać się do poprawy nastroju i poczucia szczęścia. Badania sugerują, że regularne morsowanie może obniżać poziom stresu i przyczyniać się do lepszego zarządzania reakcjami organizmu na stresory. Warto też wspomnieć o aspekcie mentalnym i psychologicznym morsowania. Wyzwanie, jakim jest świadome zanurzenie się w zimnej wodzie, wymaga silnej woli i determinacji, co może przekładać się na inne obszary życia, ucząc dyscypliny, odwagi i pokonywania własnych ograniczeń. Jeśli jesteś gotów, oto dwadzieścia pięć wskazówek krok po kroku, aby rozpocząć morsowanie. Wskazówka pierwsza. Mentalne przygotowanie to podstawa, więc przemyśl swoje motywacje i ustal cele. Wyobraź sobie, jak pozytywnie wpłynie na ciebie uczucie świeżości i energii po zanurzeniu się w zimnej wodzie. Przypominaj sobie te korzyści, kiedy poczujesz opór przed morsowaniem. Pomyśl o morsowaniu jako o treningu nie tylko ciała, ale i umysłu. Uważaj, aby twoje oczekiwania były realistyczne. Z czasem nauczysz się cieszyć każdą kąpielą.
Wskazówka druga. Początek może być trudny, więc zacznij od krótkich pryszniców, stopniowo obniżając temperaturę wody. Pamiętaj, że twoje ciało potrzebuje czasu, aby się przyzwyczaić, więc nie spieszy się z postępami. Odczuj różnicę w reakcji swojego ciała na zimno z każdym dniem. Nie zniechęcaj się, jeśli na początku będziesz odczuwać duży dyskomfort. To normalne. Z czasem zauważysz, że zimna woda staje się coraz bardziej przyjemna. Wskazówka trzecia. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, dlatego zawsze morsuj w towarzystwie. Upewnij się, że ktoś obserwuje cię podczas pierwszych kąpieli, aby móc szybko zareagować w razie potrzeby. Wybieraj bezpieczne miejsca do morsowania, najlepiej sprawdzone przez lokalnych morsów. Nigdy nie ryzykuj wchodzenia do wody w nieznanych lub niebezpiecznych miejscach. Pamiętaj, że morsowanie to przyjemność, a nie ryzykowny wyczyn. Wskazówka czwarta. Ogranicz czas spędzany w zimnej wodzie, zwłaszcza na początku. Naucz się słuchać swojego ciała i reagować na jego sygnały. Nie przekraczaj swoich obecnych możliwości, ponieważ to może być niebezpieczne. Pamiętaj, że nawet krótki czas spędzony w zimnej wodzie może mieć pozytywny wpływ na twoje zdrowie. Postępuj zgodnie z zasadą małych kroków, aby bezpiecznie czerpać z morsowania jak najwięcej korzyści. Wskazówka piąta. Kontrolowany oddech to klucz do opanowania szoku zimnego. Zanim wejdziesz do wody, wykonaj kilka głębokich, spokojnych oddechów. Gdy znajdziesz się w zimnej wodzie, staraj się utrzymać spokojny i miarowy oddech. Pamiętaj, że panika może tylko nasilić odczucie zimna. Oddech to twoje narzędzie do zarządzania stresem i odczuwaniem temperatury, więc używaj go mądrze. Wskazówka szósta. Odpowiednia odzież jest niezbędna, zwłaszcza w chłodniejsze dni. Zainwestuj w dobry strój kąpielowy i jeśli poczujesz potrzebę, w specjalną odzież neoprenową, która zapewni ci dodatkową ochronę. Staraj się, aby ubranie nie krępowało ruchów i było dopasowane do warunków, w jakich będziesz morsować. Po wyjściu z wody szybko się przebierz, aby uniknąć wyziębienia. Pamiętaj, że komfort i bezpieczeństwo to podstawa, więc nie oszczędzaj na jakości sprzętu. Wskazówka siódma. Rozgrzewka przed morsowaniem jest tak samo ważna jak sama kąpiel. Rozpocznij od dynamicznego marszu, biegania na miejscu lub skakania, aby podnieść temperaturę ciała. Odpowiednia rozgrzewka zwiększy Twoją cyrkulację krwi, co pomoże w szybszym przystosowaniu się do zimna. Unikaj jednak przegrzewania się, co może prowadzić do większego szoku termicznego. Pamiętaj, że rozgrzewka to także dobry moment, aby mentalnie przygotować się na kontakt z zimną wodą.
Wskazówka ósma. Ogrzej się szybko po wyjściu z wody. Wytrzyj się ręcznikiem, załóż suche, ciepłe ubrania i załóż czapkę. Dużo ciepła ucieka przez głowę. Zawsze miej przygotowany zestaw ciepłej odzieży na zmianę. Dodatkowo rozruszaj się, aby wspomóc organizm w powrocie do normalnej temperatury. Nie bagatelizuj tego kroku, ponieważ odpowiednie ogrzanie się po morsowaniu jest równie ważne jak sam proces adaptacji do zimna. Wskazówka dziewiąta. Ciepły napój po morsowaniu to twój najlepszy przyjaciel. Herbatka, gorący bulion czy ciepła woda z cytryną nie tylko ogrzeją cię od środka, ale też pomogą w nawodnieniu organizmu. Staraj się unikać napojów zawierających kofeinę bezpośrednio po morsowaniu, ponieważ mogą one zwiększać odwodnienie. Ciepły napój to także moment na chwilę relaksu i refleksji po wyzwaniu, jakim jest morsowanie. Wskazówka dziesiąta. Słuchaj swojego ciała i reaguj na jego sygnały. Jeżeli poczujesz nadmierne drżenie, trudności z mówieniem lub koordynacją, to znak, że nadszedł czas, aby wyjść z wody. Nie ignoruj tych ostrzeżeń, ponieważ mogą one być sygnałem hipotermii. Zawsze wyznaczaj sobie limit czasu, jaki spędzasz w zimnej wodzie i nie próbuj go przekraczać w początkowym etapie. Z biegiem czasu i z doświadczeniem będziesz mógł bezpiecznie wydłużać ten czas. Wskazówka jedenasta. Rutyna jest kluczowa w morsowaniu, więc wyznacz sobie regularne dni i godziny na praktykę. Jest to ważne, aby twój organizm mógł się adaptować i przyzwyczaić do zimna. Regularność pomoże ci również w budowaniu dyscypliny i wytrwałości. Ustalając harmonogram, pamiętaj o uwzględnieniu czasu na odpowiednią rozgrzewkę i relaks po morsowaniu. Traktuj morsowanie jak spotkanie z przyjacielem. Nie odwołuj go bez ważnego powodu. Wskazówka dwunasta. Prowadzenie dziennika pozwoli ci obserwować postępy, notować swoje odczucia oraz reakcje organizmu na zimną wodę. Zapisuj, jak długo morsujesz, jak się czujesz przed i po, a także wszelkie zmiany w swoim samopoczuciu. Dziennik może być również miejscem na notowanie wszelkich inspirujących myśli czy pomysłów, które przychodzą ci do głowy w trakcie morsowania. Niech ten dziennik stanie się świadectwem twojej podróży i rozwoju. Wskazówka trzynasta. Korzystanie z wiedzy i doświadczenia innych morsów może być niezwykle wartościowe. Poszukaj grup, forów internetowych czy kanałów na YouTubie, gdzie doświadczeni morsowie dzielą się swoimi poradami. Możesz też uczestniczyć w lokalnych spotkaniach morsujących, aby nauczyć się od nich najlepszych praktyk. Wymiana doświadczeń z innymi entuzjastami morsowania zmotywuje cię i ułatwi pokonywanie początkowych trudności. Wskazówka czternasta.
Po wyjściu z wody nie zapomnij o odpowiedniej rozgrzewce. Wykonaj lekkie ćwiczenia, aby przywrócić prawidłowy przepływ krwi w ciele i uniknąć sztywności mięśniowej. Nie muszą to być intensywne ćwiczenia, wystarczą proste ruchy rozciągające lub marsz w miejscu. Pamiętaj, że celowe i powolne ruchy są lepsze niż gwałtowne i energiczne, które mogą spowodować dyskomfort po zimnym szoku. Wskazówka piętnasta. Cierpliwość to twoja cnota w drodze do adaptacji do zimna. Nie oczekuj natychmiastowych rezultatów i nie zniechęcaj się, jeśli postępy będą wydawały się wolne. Każda sesja morsowania to krok do przodu, nawet jeśli nie zawsze jest to od razu widoczne. Doceniaj każde małe osiągnięcie i pamiętaj, że każdy organizm reaguje na zimno inaczej. Twoja wytrwałość z czasem zaowocuje większą odpornością i lepszym samopoczuciem. Wskazówka szesnasta. Śledzenie warunków pogodowych jest niezwykle istotne. Sprawdzaj prognozy pogody i unikaj morsowania w ekstremalnych warunkach, jak silny wiatr czy burze, które mogą uczynić zanurzenie się w zimnej wodzie niebezpiecznym. Pamiętaj, że bezpieczeństwo jest zawsze na pierwszym miejscu, a zmienne warunki pogodowe mogą znacząco wpływać na Twoje doświadczenie z morsowaniem. Dostosuj czas spędzany w wodzie do warunków. Lepiej być ostrożnym niż przesadzić. Wskazówka siedemnasta. Wspólnota morsujących może stanowić ogromne wsparcie. Dołączając do grupy nie tylko znajdziesz motywację i wsparcie, ale również cenne wskazówki praktyczne. Obserwuj, ucz się i dziel się własnymi doświadczeniami. Pamiętaj, że morsowanie to nie tylko wyzwanie indywidualne, ale też aktywność społeczna, która może dostarczać wielu radosnych chwil spędzonych w dobrym towarzystwie. Wskazówka osiemnasta. Monitorowanie stanu zdrowia jest niezbędne przed rozpoczęciem praktyki morsowania. Zasięgnij porady lekarskiej, szczególnie jeśli masz jakiekolwiek przewlekłe schorzenia lub jeśli morsowanie może stanowić dodatkowe ryzyko dla Twojego zdrowia. Zwróć uwagę na wszelkie zmiany w samopoczuciu zarówno podczas, jak i po morsowaniu. I nie ignoruj żadnych sygnałów, które mogą wskazywać na potrzebę konsultacji z lekarzem. Wskazówka dziewiętnasta. Znajdowanie radości w każdym doświadczeniu morsowania jest kluczowe. Ciesz się chwilą, czerp satysfakcję z pokonywania własnych ograniczeń i obserwuj, jak rozwijasz się z każdą zanurzoną w zimnej wodzie sekundą. Niezależnie od tego, czy jest to twój pierwszy raz, czy kolejna sesja, każde morsowanie jest wyjątkowe. Pamiętaj, że poczucie osiągnięcia po wyjściu z wody jest nie do przecenienia.
Wskazówka dwudziesta. Pamiętaj, aby nie przesadzać z częstotliwością morsowań. Twój organizm potrzebuje czasu na regenerację i adaptację. Zbyt częste ekspozycje na zimno bez odpowiedniego odpoczynku mogą być przyczyną niepożądanych reakcji, takich jak przemęczenie czy nawet obniżenie odporności. Daj sobie czas na odpoczynek i nie morsuj codziennie, szczególnie na początku swojej przygody. Wskazówka dwudziesta pierwsza. Techniki relaksacyjne mogą znacząco poprawić Twoje doświadczenie z morsowaniem. Przed zanurzeniem się w zimnej wodzie spróbuj medytacji lub głębokiego oddychania, aby uspokoić umysł i przygotować ciało. Takie praktyki pomagają w redukcji stresu, który może pojawić się przed wejściem do wody. Po morsowaniu kontynuuj relaksację, aby jeszcze bardziej zwiększyć korzyści płynące z tej aktywności. Nie zapominaj, że morsowanie to nie tylko wyzwanie fizyczne, ale również mentalne. Wskazówka dwudziesta druga. Podejmowanie wyzwań jest ważne, ale zawsze pamiętaj o rozwadze i stopniowości. Nie próbuj od razu bić rekordów czasowych w zimnej wodzie. Zacznij od krótkich sesji i obserwuj, jak twoje ciało reaguje na zimno. Z czasem, kiedy poczujesz się komfortowo, możesz delikatnie wydłużać czas spędzany w wodzie. Pamiętaj, że każde morsowanie to doświadczenie, które buduje twoją odporność i siłę wewnętrzną. Wskazówka dwudziesta trzecia. Każda sekunda, którą spędzasz w zimnej wodzie, jest sukcesem, więc świętuj każde małe osiągnięcie. Te momenty budują twoją odporność na zimno i wzmacniają charakter. Nie porównuj swojego postępu do innych. Morsowanie to indywidualna podróż. Obchodź małe zwycięstwa i pamiętaj, że są one krokiem do osiągnięcia większych celów. Wskazówka dwudziesta czwarta. Po każdej sesji morsowania zadbaj o swoje ciało. Ciepła kąpiel lub masaż mogą pomóc w relaksacji mięśni i poprawić krążenie po wyzwaniu, jakim jest ekspozycja na zimno. Nie bagatelizuj żadnych dolegliwości bólowych i reaguj na nie odpowiednio, ponieważ mogą być one sygnałem przeciążenia. Znajdź czas na relaks i regenerację, co jest ważne dla utrzymania zdrowia i dobrego samopoczucia. Wskazówka dwudziesta piąta. Bądź inspiracją dla innych. Dzieląc się swoimi osiągnięciami i postępami w morsowaniu, nie tylko motywujesz innych, ale i sam zyskujesz dodatkową motywację. Twoje doświadczenia mogą pomóc komuś innemu przełamać lody i spróbować czegoś nowego. Pamiętaj, że twoja podróż może być światłem dla innych, którzy szukają sposobów na poprawę swojego życia i zdrowia. Pamiętaj, że te wskazówki są po to, abyś mógł czerpać z morsowania jak najwięcej korzyści przy jednoczesnym zachowaniu bezpieczeństwa i przyjemności z tej praktyki.
Jeśli zdecydujesz się zastosować wszystkie te porady, możesz oczekiwać, że wprowadzą one znaczące zmiany w Twoim życiu. Poprzez regularne morsowanie nie tylko zbudujesz swoją odporność na zimno, ale także zwiększysz ogólną wytrzymałość organizmu. Twoje ciało stanie się silniejsze, a umysł bardziej odporny na codzienny stres. Z czasem zauważysz, że Twoje zarządzanie stresem znacząco się poprawiło. Dzięki technikom relaksacyjnym, które wpleciesz w praktykę morsowania, nauczysz się szybciej wprowadzać umysł w stan spokoju, co przekłada się na lepszą jakość życia. Regularne ekspozycje na zimno mogą także poprawić Twój sen i funkcjonowanie układu odpornościowego, co jest szczególnie cenne w dzisiejszych czasach. Oprócz korzyści zdrowotnych, morsowanie może stać się Twoją pasją i sposobem na życie, oferując nowe, ekscytujące doświadczenia. Znajdziesz w sobie siłę, o której istnieniu nie miałeś pojęcia, i odwagę do stawiania czoła nowym wyzwaniom. To nie tylko zahartuje Twoje ciało, ale i umocni charakter, ucząc Cię, że jesteś w stanie wiele osiągnąć dzięki determinacji i dyscyplinie. Twoje społeczne kręgi mogą się rozszerzyć, gdyż morsowanie często prowadzi do nawiązywania nowych znajomości. Zyskasz możliwość dzielenia się wskazówkami, sukcesami i wyzwaniami z ludźmi o podobnych zainteresowaniach. Wspólne morsowanie to nie tylko doskonała okazja do integracji, ale również do czerpania inspiracji od innych. Na koniec być może staniesz się inspiracją dla innych ludzi w Twoim otoczeniu. Twoje postępy, wytrwałość i zmiany w samopoczuciu będą widoczne nie tylko dla Ciebie, ale i dla osób wokół Ciebie. To może zachęcić ich do podjęcia podobnych wyzwań, co z kolei może prowadzić do tworzenia silniejszych, zdrowszych wspólnot. Włączając w życie te wskazówki, nie tylko wprowadzisz pozytywne zmiany w swoim życiu, ale także staniesz się częścią większej zmiany, inspirując innych do dbania o swoje zdrowie i samopoczucie. Wszystko to zaczyna się od decyzji, by zanurzyć się w zimnej wodzie i doświadczyć jej transformującej mocy. Na koniec zachęcam Cię do polubienia tego filmu i zasubskrybowania kanału. Dziękuję za poświęcony czas i wysłuchanie. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo cenne.